Mamy jedną studnię i woda z niej się leje mniej więcej tak. Liczyliśmy wczoraj, to jest czterdzieści trzy litry na minutę. Dosyć leniwie. I będziemy robić drugą studnię w tym miejscu. Zrobimy studnię. Przepuścimy rurę pod garażem i tu wyjdziemy po tej stronie i tu mamy gdzieś pierwszą studnię. I do niej się dołączymy trójnikiem, dzięki czemu ta pompa, która w tym momencie ciągnie wodę z jednej studni, będzie ciągnęła z dwóch naraz. Tak to będzie wyglądać. I wtedy jak będą już dwie studnie, to zrobimy drugi test. Studnia. No i telefon widzi czarną dziurę. Ach, jest coś, jest coś. O, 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 o. Jest woda.
Najwięcej wody w okolicy było.
Jest woda. A więc tak. Filtr założony. Będziemy wyciągać rurę zaraz.
Zatrzymałbyś tą rurę tak w powietrzu, bo chcę uchwycić ten strumień. O. O, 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 o.